Pierwszego sierpnia uczciliśmy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Do obchodów największej akcji zbrojnej Armii Krajowej w trakcie drugiej wojny światowej przyłącza się także P K O Bank Polski Ekstraklasa. Dlatego też przed każdym meczem trzeciej kolejki słuchamy polskiego hymnu, a w trzeciej kolejce w Katowicach G K S podejmuje Raków Częstochowa i to gospodarze mają przewagę na początku tego meczu. Najpierw ładny, ale zbyt lekki strzał w wykonaniu Aleksandra Komora, a chwilę później Borja Galan szarżował na bramkę Kacpra Trelowskiego, ale dobrze zatrzymany i czysto zatrzymany przez Stratosa Svarnasa. G K S miał przewagę aż do dwudziestej dziewiątej minuty, kiedy Fran Tudor wrzuca piłkę, obrońcy G K S-u stoją i się patrzą, a do siatki trafia Jean Carlos Silva. I mimo przewagi gospodarzy, to goście strzelają gola. Raków obejmuje prowadzenie od dwudziestej dziewiątej minuty. Mamy w Katowicach wynik zero jeden. Wielka radość Jeana Carlosa, no i prowadzenie ekipy Marka Papszuna. To wciąż fragmenty pierwszej połowy i wciąż niepewna gra, szczególnie w defensywie Rakowa Częstochowa. Błąd Kacpra Trelowskiego, chociaż to podanie od Gustawa Bergrena no też nie najlepsze, delikatnie mówiąc, a Borja Galan próbował to wykorzystać, ale ostatecznie faulował golkipera Rakowa. Borja Galan jeszcze raz w pole karne i próba uderzenia głową. Aleksander Komor po raz kolejny, znów było niebezpiecznie, tym razem Trelowski bez zarzutów spisuje się na linii swojej bramki. To już fragmenty drugiej połowy i G K S wciąż atakuje, uderzenie obok słupka Adriana Błąda po błędzie Stratosa Svarnasa, bo on stracił piłkę, ale futbolówka przechodzi obok bramki. pięćdziesiąta czwarta minuta to wreszcie jakaś akcja Rakowa. Ante Crnac mocno, ale w środek bramki i Dawid Kudła bez większych problemów, no może z małymi problemami, ale interweniuje bardzo dobrze. No i wracamy pod bramkę Rakowa. Znów musi interweniować Trelowski. Uderzenie głową Lukasa Klemenza i miał spore problemy bramkarz Rakowa. Uśmiechnięty selekcjoner reprezentacji Polski Michał Probierz na trybunach obserwuje poczynania obu drużyn. Eric Otieno wszedł z ławki rezerwowych, mógł zamknąć ten mecz, ale fatalnie pudłuje w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Do ostatnich minut Raków musi drżeć o wynik.
A reakcję trenera Marka Papszuna Państwo widzą, no ale w ostatnich sekundach już nie jest w stanie odwrócić losów tego pojedynku Beniaminek i ostatecznie G K S Katowice przegrywa z Rakowem Częstochowa zero jeden. Co ciekawe, to dopiero pierwsze zwycięstwo Rakowa Częstochowa w Katowicach z G K S-em na poziomie Ekstraklasy. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.